Siema, witam. Zapraszam na dzisiejszego streama o godzinie dwudziestej trzydzieści. Na streamie będę grał najpierw czarodziejką, a na samym końcu Crusaderem, czyli krzyżowcem. A jutro zapraszam tak samo na tą samą godzinę, czyli dwudziestą trzydzieści. Odbędzie się specjalny stream, na którym będzie grał razem ze mną Anubin z Imperium Diablo, czyli jutrzejszy stream będzie z Imperium Diablo oraz serwisem Hack and Slash Site, na którym wystąpi Strysiu. Jak się dostać na jutrzejszego streama? Zawsze po każdym filmiku, którym nagrywam, podaję adres do kanału oraz do fanpage'a. Więc zapraszam na jutro.